Peter Jackson długo kazał nam czekać na swój kolejny hit. Po takich dziełach jak Zły Smak i Martwica Mózgu, w końcu przyszedł też czas na Hobbita.
Bilbo Baggins.
Wchodzisz do kina i mówisz, chcę na Hobbita i pytają cię na jakiego, a ty mówisz, no, że na Petera Jacksona, a wtedy bam, okazuje się, że jest dubbing, napisy 3D, 2D, 24 FPS, 38 FPS, cola, Fanta, Sprite, bandaże. Wziąłem napisy 3D i bandaże. To jest recenzja bandaży. Słabo absorbują krew, dwie gwiazdki. Hobbitem niestety nie jest lepiej. Musicie wiedzieć, że mówię tu jako osoba, która nie przebrnęła przez książkowego Władcę Pierścieni, że o Silmarillionach nie wspomnę. Nie lubię, jak charakter 9 na 10 postaci można określić słowem waleczny i prawy, a reszta ma plugawy czy coś takiego i że coś tam się biją. Innymi słowy, nie jestem fanem Tolkiena ani jego tworów. Przed zabraniem się za tę recenzję zastanowiłem się, czy sprawiedliwym jest oceniać film jako słaby z powodu książki z dwudziestolecia międzywojennego. Oni w tamtych czasach nie wiedzieli, co to jest Deus Ex Machina albo sens. Właśnie, że tak. Właśnie, że wiedzieli. Nie, nie, spoko, nie jeżdżę tu książki. Wiele osób mi mówi, że to piękna baśń, pełna magii, heroizmu i to super. Może klasyka literatury ma taryfę ulgową, ale teraz jest przyszłość, a w przyszłości trzeba się stosować do jakiegoś standardu. Odtworzony, zaadaptowany błąd to nadal błąd. Już tłumaczę, o co mi chodzi. To ma być historia przygodowa. Chyba dobrze czaję. Postacie powinny stawiać czoła kolejnym niebezpieczeństwom i dzięki swoim zdolnościom, sprytowi, odwadze pokonywać kolejne przeszkody. Powinniśmy czuć podekscytowanie za każdym razem, kiedy pakują się w tarapaty, przeżywać razem z nimi te przygody, mieć jakieś poczucie zagrożenia. A jak to wygląda faktycznie? Bohaterowie pakują się w coraz głębszą kaszanę, sytuacja zaczyna wyglądać beznadziejnie, a wtedy bam, wpada Gandalf i bam, bam, szły z rozbanych taniec zwycięstwa. Bym wybaczył, gdyby to było raz, jako jakiś symbol opieki czy coś, ale za trzecim razem, kiedy to się dzieje, już masz ich wszystkich gdzieś. Oni są nieśmiertelni, a cała ta otoczka, która ma nam mówić, że jest przygoda i niebezpieczeństwo, rozpada się jak domek z kart 3D. W książce naprawdę jest taki schemat, że Gandalf znika bez powodu, następnie wrogowie atakują, a potem Gandalf przychodzi, bam bam, szły taniec zwycięstwa. Peter Jackson jakoś próbował ratować sytuację z książki, ale wyszło mu to tak sobie, dorzucił górę wątków tła, żeby dać Gandalfowi jakiś pretekst do znikania. A, to dlatego cię nie było, jak miałeś być, bo byłeś obrażony na króla krasnoludów.
Okej. Teraz to jest historia o waśniach i przebaczeniu.
5 gwiazdek na 4.
Zamiast pobudzania naszej empatii i poczucia przygody, Peter Jackson sięga po swoją ulubioną książkę pod tytułem Zajeb wszystko grubą warstwą efektów specjalnych. Autor książki George Lucas. To wszystko wygląda bardzo pięknie, lochy są przeładowane wyobraźnią, a świat tętni życiem, to trzeba przyznać. Wszystko się rozpada, potwory walczą, po prostu widowisko. Nie wiem jak wy, ale ja mam tego dość. Ja mam dosyć. To nie jest dobre zastępstwo do opowiadania historii. Ta plaga dotyka zarówno film, jak i gry wideo. Patrz, dzieją się czadowe rzeczy, które nie mają znaczenia. Kleszczmy rękoma, krasnal wali drągiem 100 wrogów naraz, a giganty napieprzają się kamieniami. A super. Każda widowiskowa scenka w pierwszym Hobbicie to filler. Czyli rzeczy, które nie znalazły się w książkowym oryginale albo znalazły się w kompletnie innej formie. Już nie wspomnę, a nie, czekaj, wspomnę o tym gościu, który jest istotny dla tego kolesia, bo mu zabił ojca czy coś. Skąd się wziął ten wątek? W książce go nie ma. Ja wiem. Peter Jackson stwierdził, czemu nie zrobić 3 filmy. I okazało się, że w pierwszym filmie za mało się dzieje, więc jebnęli tego trolla i jego psa. Ktoś powiedział, to może rozwińmy postać Bilba, a Jackson powiedział, nie, mój pies musi być w filmie. W ten sposób dochodzimy do tego, że film Hobbit się i nawet tytuł się. Hobbit. Gdzie jest Hobbit? Jacyś ludzie się tłuką, jakieś elfy się kłócą, Gandalf się obraża, a Bilbo się przez większość czasu filmu pojawia tylko w dwusekundowych ujęciach, żeby widzowie widzieli, że jeszcze żyje i ma przygody. Nie żeby był źle zagrany. Martin Freeman jest fantastycznym aktorem i wykonał świetną robotę. W scenach, w których kurwa jest.
There are very high quality of human beings involved.
A to właśnie on powinien być głównym bohaterem. I to nie z powodu tytułu, tylko dlatego, że jest łącznikiem między widzem a światem fantazji. To jedyna nienapompowana, nietajemnicza postać, z którą możemy się utożsamiać. Hej, ja też siedzę na dupie cały dzień i przejmuję się pierdołami. Ten koleś w telewizorze jest taki jak ja.
Wal się, jestem Peter Jackson.
To ostatnia deska do grobu tego filmu. Kiedy postać głównego bohatera jest zepchnięta na drugi plan i nagle mamy odczuwać to, co odczuwa spocony król krasnoludów, któremu troll zabił ojca, to znaczy, że gdzieś coś poszło nie tak. Nie mówię, że film jest koszmarnym gównem albo coś takiego. Nie zasnąłem przez te bite 3 godziny. Widoczki są naprawdę niesamowite i chylę też czoła przed Jacksonem, który postawił na powolny rozwój wydarzeń. Zbyt wiele filmów pędzi ślepo przed siebie i zapomina, czym jest.
Co prawda ten nie wie, czym jest od samego początku wyścigu, ale intencja jest dobra. Aktorzy spełniają swoje role, krasnoludy to wesoła, acz nieco wycięta z kartonu banda, a zamiast oryginalnego soundtracku mamy popłuczyny po Władcy Pierścieni. Nic nie szkodzi, Władca Pierścieni miał fajną muzykę. I tak przychodzi czas na moją ocenę. Mam taki fajny system oceniania. Czy gdybym mógł cofnąć czas i obejrzeć to jeszcze raz po raz pierwszy w życiu, zrobiłbym to? A werdykt brzmi... Ba, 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 nie.
Gives you a taste of where we are at the moment.
Myślę, że jestem trochę zły na ten film. Pierwszymi scenami obiecywał mi fantastyczną przygodę w przyjemnym, baśniowym klimacie. Był jak piękna książka dla dzieci i dorosłych, którzy doceniają dobre książki dla dzieci. A po 30 czy 40 minutach Jackson zaczął zasypywać to wszystko warstwą krwi, popiołu i wymiocin. Czasami wrzuca jakąś lżejszą scenkę albo gag, ale zamiast rozładowywać atmosferę, przypominają tylko o tym, że zostaliśmy wyruchani kurwa na 20 złotych. Jedynie scena z Gollumem naprawdę rozbłysła. Ale ile z tego to jest scena z Gollumem? 2 złote? Albo 1 złoty plus dwie cząstki Kinder Bueno w promocji Kinder... Bam, bam, szuj z rozjebania tańc zwycięstwa. Hej, na koniec ciekawostka. Czy wiecie, że Azog, czyli główny zły z filmu, w książce pojawia się tylko w jednym zdaniu? W sensie w Hobbicie, bo w żadnej innej książce w ogóle go nie ma. A poza tym Azog pojawia się jeszcze w dodatku do jakiejś gry Władcy Pierścieni. Wow. Wow. Ja. Fajnie. Kliknijcie któryś z tych filmów, one też są fajne. To też jest wszystko moje. Wszystko jest moje. Kliknijcie też lajka, suba i walnijcie komenta, bo to wszystko jest młyna na moją wodę. Co?